Hej kochani, to ja Ami. Zapewne pamiętacie, że w naszym domu afera. Zaczęło się od tego, że Piotrek ukradł loda giganta i dostał karę. Na przeprosiny postanowił namalować mamie portret na ścianie w salonie.
Tada!
A przez przypadek ja rozwaliłam ukochany obraz mamy. I jednym słowem wszyscy mamy przechlapane.
I jak myślicie, co ja teraz powinnam zrobić? Widziałam w komentarzach na społeczności, że mieliście kilka ciekawych pomysłów, więc na początek to.
To nie fair, ja nienawidzę sprzątać.
Spokojnie, przygotowałam dla was całą listę. Macie wypucować każdy kąt tego domu.
Co? Mam dość!
A ty co? Sprzątaj!
Ja teraz odpoczywam, a ty sprzątaj sama.
Lepiej sprzątaj, bo wszystko powiem mamie. Mamo, Piotrek nie chce sprzątać.
Amelka, znowu się kłócisz. Zabieraj się za robotę. Popatrz na Piotrusia, jak się przykłada.
Widzisz? Trzeba wiedzieć, jak pracować. A teraz potrzebuję małej drzemeczki.
Mam dość. To wszystko przez Piotrka. Najpierw zniszczył salon, a teraz to ja muszę odwalać za niego całą robotę. Do tego mama, która mi nie wierzy. Wkurzyłam się. Uff. Nareszcie mam chwilę odpoczynku.
Ami, za 10 minut w kuchni. Trzeba pozmywać po obiedzie.
A Piotrek?
Bardzo się zmęczył sprzątaniem, więc dałam mu większą przerwę.
To niesprawiedliwe, ale od czego mam magiczną księgę? Zaraz znajdę jakieś zaklęcie, które mi pomoże. I ostatnio nawet takie jedno widziałam. Co powiecie na zamianę ciał mama versus Piotrek? Jeśli chcecie to zobaczyć, to zostawcie łapkę w górę. Będzie ciekawie. Poczekajcie, muszę się go nauczyć. Okej, zaczynajmy.
Mieć taką rodzinę w domu to tragedia. Cały weekend malowaliśmy ściany po ich bazgrołach. Więc teraz tak łatwo nie odpuszczę. Będzie dużo kar.
Ale fart! Amelka posprzątała, ale to mnie Ania pochwaliła. Co za spryciarz ze mnie. A ty, kociu, co tak na mnie patrzysz? Szukam kogoś, kto mnie za uszami podrapie.
No gdzie ta Amelka? Trzeba wszystko pozmywać.
Zaraz zobaczymy, kto tu jest najsprytniejszy, a wy trzymajcie za mnie kciuki. A teraz czas na Piotrka.
Udało się wreszcie, koniec kar! Trochę magii i moje problemy się rozwiązały. Jestem tylko teraz ciekawa, co zrobią rodzice. Mama w ciele Piotrka, Piotrek w ciele mamy. To będzie zabawa. Jestem taka ciekawa, co teraz robią moi rodzice. Chyba czas sprawdzić.
Ami, masz pożyczyć słuchawki?
Piotrek, ale wszystko na pewno okej?
No jasne, że okej. To masz te słuchawki czy nie?
Nie mam. Jejku, co się stało? Czyżby czar nie zadziałał? Mamuś! Mamuś! Miau! Co tu się stało? Czyżbym pomieszała zaklęcia? Gdzie jest moja mama?
Boję się stąd wyjść. Ja mam ogon, ogon i wąsy. Co powiedzą sąsiedzi, jak mnie zobaczą?
Katastrofa! Czy mama stała się budyniem, a budyń mamą? Muszę natychmiast to odkręcić, zanim Piotrek się dowie. Czuję, że będę miała szlaban na 100 lat. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ja? Cicho, budyń! Próbuję znaleźć przeciwzaklęcie, bo inaczej po mnie!
Ale wielka mucha! Muszę ją koniecznie złapać.
O nie, tego zaklęcia nie da się cofnąć! Zniknie dopiero po 12 godzinach!
Co? 12 godzin będę mamą? Przecież w tym ciele nawet za uchem się podrapać nie mogę. Bo niby jak?
Co? Mam sikać do kuwety i jeść kocie żarcie? Hello, jestem człowiekiem!
Jakoś przetrwam te 12 godzin, tylko muszę pilnować mamę i budynia. Przecież to nic trudnego, Piotrek ciągle przecież siedzi w swoim pokoju i gra na komputerze.
Dlaczego ciągle liżę swoje łapy i nie umiem przestać? No dobra, jeszcze tylko podrapię się za łóżkiem. Muszę jakoś Piotrkowi wszystko wyjaśnić. To ja, Ania, pomocy!
Budyś? Zaraz Piotruś cię wyściska. Będziesz cały mój.
Piotruś, to ja, Ania!
No Budyś, no daj buziaczka.
Padam stąd, on oszalał!
Budyś, Budyś, uciekłeś? Ale ja cię i tak znajdę, mój kochaniutki. Ten mój Budyś jest taki słodziutki. Cały dzień bym go tylko przytulał. Chyba zasłużył na łapkę w górę. Ha? To co, zostawiamy?
Mniam, w tym dużym pudle trzymają pyszne przekąski, tylko jak ja mam się tam dostać? Ej, ale w sumie zamiast moich uroczych łapci mam jakieś kikuty. Ale tak, mogę ich użyć. Tak, tak, i zdobyłem moje pyszniutkie mleczko. Moje, moje, moje. Gdzie moja miseczka? O, jest! Naleję sobie troszeczkę. No może troszkę więcej. No może jeszcze więcej.
Co tu się stało? Trzeba to szybko posprzątać, zanim Piotrek się zorientuje.
Po co tyle hałasu? Mleczka nigdy za wiele.
Już powoli tego nie ogarniam. Bądź grzeczny, Budyń. Budyń, zostaw ten kran! Miau! Miau! Mam już tego wszystkiego dosyć. Budyń, to znaczy mama, dobrze się czujesz?
Masz przechlapane, moja panno.
Ten dzień to jakiś koszmar, muszę zamknąć mamę, znaczy Budynia w moim pokoju. Zanim Piotrek nabierze podejrzeń, szczególnie, że kilka wtop już dzisiaj było.
Kochanie, wszystko okej?
I trudno było Piotrkowi wytłumaczyć inne zwyczaje mamy.
Widział ktoś Anię? Aniu, kochanie, co ty robisz, śpisz pod kanapą? Jejku, ostatnio jesteś jakaś dziwna.
Tak więc muszę to wszystko jakoś ogarnąć.
No, wreszcie czas na drzemkę. Ej, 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 co to za wielki łeb? Nigdy się tu nie zmieszczę. A to co? Ej, ej, ej. Czyżby to było to do malowania ścian? Super! Ostatnio, jak Piotrek malował, to ja też tak bardzo, bardzo, bardzo chciałem, ale nie miałem rąk. Ale teraz sobie pomalujemy. Świat stawia przede mną nowe możliwości. To, a teraz namalujemy mnie. Jest super, ale będzie zabawa. Kreseczka tutaj, kreseczka tam. A może serduszko? Dajcie mi jeszcze chwilkę.
Co ty robisz? Co ty robisz z moją ścianą? Proszę, przestań! Skoro ja jestem w twoim ciele, to znaczy, że ty jesteś w moim. Budyń, natychmiast przestań! Przestań rysować, bo ci nigdy nie kupię tej twojej pysznej karmy! No i jeszcze takie bazgroły! Po co te serduszka tutaj? Zaraz cię nie będę kochać, Budyń, przestań!
Budyń, co ty zrobiłeś? Zostaw to i szybko do pokoju!
Oj, dobra, dobra, straszna z ciebie panikara. Przecież wygląda super.
Co za wredny kot! Wystarczy chwila, żeby coś zmalował. Cieszę się, że za chwilę czar pryśnie, tylko boję się, co mama powie, gdy się obudzi.
O, Aniuś, tu jesteś. Od kilku godzin cię nie widziałem.
Mama pomaga mi w odrabianiu lekcji.
Ale czemu leży na podłodze i zakłada sobie nogę na nogę?
To joga, mama testuje nowe ćwiczenia i medytuje, więc nie może mówić.
Próbuję podrapać się za uchem. Co jest z tymi ludźmi? Jesteście jakieś dziwne.
No czar powinien już przestać działać.
Ach. Ach. Ej, wszystko mnie boli. Jakbym spała na podłodze i miałam koszmarny sen.
Naprawdę?
W tym śnie byłam kotem. To było strasznie dziwne.
Sny bywają okropne, ale nie martw się. Przecież nie trzeba w nie wierzyć.
No nareszcie. Wreszcie się wyśpię.
Udało się. Mama myśli, że to sen, a Piotrek się nie domyślił. Jestem taka szczęśliwa. Nigdy więcej magii. To znaczy przez tydzień.
Wiesz, kochanie, miałam dzisiaj strasznie dziwny sen.
I powiem ci szczerze, też dziwnie się zachowywałaś. Spałaś pod kanapą, ciągle się lizałaś, a ja przez chwilę myślałem, że jesteś kotem.
Co?